Witaj. Dziś będzie krótko, ale soczyście. Jak myślisz, skąd się biorą Twoje problemy i różne trudne sytuacje w Twoim życiu? Często zrzucasz winę na los, na innych ludzi, na okoliczności zewnętrzne, zamiast spojrzeć w głąb siebie. Skoro ciągle narzekasz i marudzisz, jak ma wyglądać Twoje życie? To, jak postrzegasz siebie i świat wokół, wpływa na to, jak świat postrzega Ciebie. Zanim zaczniesz wskazywać palcem na innych, zastanów się, czy nie warto zmienić podejścia. Hmm. Skoro nie potrafisz docenić tego, co masz, jak wszechświat ma ci <laughs> przynieść coś dobrego? Każdego dnia masz okazję do tego, aby zauważyć piękno w prostych rzeczach. Zamiast skupiać się na tym, czego ci brakuje, spróbuj cieszyć się tym, co już posiadasz. To podejście może otworzyć ci drzwi do niespodziewanych możliwości. Każdy dzień to niepowtarzalna okazja, to nowa karta do zapisania, a twój umysł jest jak magiczna różdżka, zdolna przyciągać dobre zdarzenia. Jeśli kładziesz się spać w złym humorze, jak chcesz wstać rano, tryskając pozytywną energią? Zamiast pozwalać negatywnym myślom utrudniać ci sen i powodować to, że rano obudzisz się zbombardowana negatywnymi myślokształtami, spróbuj zakończyć dzień refleksją nad pozytywnymi wydarzeniami. Okazać wdzięczność za wszystko, co cię spotkało. To jak właściwe nastrojenie instrumentu przed koncertem. Instrumentu zwanego umysłem. Zrób z łóżka swoją scenę debiutu, gdzie każde przebudzenie to nowy akt, pełen entuzjazmu. Niech twoje pierwsze myśli rano będą jak promienie słońca rozświetlające początek kolejnej cudownej przygody.
Nawet jeśli za oknem pada deszcz, jest szaro i ponuro, w twoim sercu może świecić słońce. Skoro od rana chodzisz nadąsana i burczysz pod nosem, jak myślisz, jak będzie wyglądać reszta twojego dnia? Twój nastrój odciska swoje piętno na tym, co dzieje się wokół ciebie. Zamiast rozpoczynać dzień narzekaniem, pozwól sobie na chwilę radości. Otwórz okno, przewietrz dom, posłuchaj śpiewu ptaków, zrób poranny rozruch, weź zimny prysznic i zobacz, jak to wpłynie na twoje samopoczucie i na cały twój dzień. Włącz sobie playlistę szczęścia zamiast <laughs> dramatu wagnerowskiego. Muzyka ma niesamowitą moc wpływania na twoje emocje. Wybierz utwory, które dodadzą ci energii i pobudzą twoje endorfiny. Pozytywne myśli to taki nawias uśmiechu, który otwiera drzwi do lepszych możliwości. Pozytywne myśli i pozytywne podejście kreują pozytywne zdarzenia. Myśli są jak nasiona. Dbaj o to, co wysiewasz, bo albo stanie się pięknym, pełnym barw ogrodem, albo chaszczą uschniętych badyli. Pamiętaj o codziennym podlewaniu pozytywnych myśli, by rozkwitały jak najpiękniej. Jeśli masz kryzys, pomyśl o nim jak o komicznej scenie w teatrze życia. Najlepszym lekarstwem na trudności jest śmiech, a antidotum na smutek jest humor. Pozytywne myślenie to nie tylko stan umysłu, to sztuka życia w rytmie uśmiechu. Życie to nie tylko lista problemów, uwierz mi. To także galeria możliwości. Zmień swoje spojrzenie na wyzwania, a zobaczysz, jak stają się one przygodą do przeżycia, a nie torem przeszkód. Każdy problem to swoisty Sherlock Holmes, który prowadzi cię do rozwiązania. Pamiętaj, że pozytywne myślenie to nie tylko oczekiwanie na słońce w deszczowy dzień. To również noszenie własnego promienia światła, który potrafi przebić się przez każdą chmurę. Zobacz, że świat świeci jaśniej, gdy ty sama stajesz się źródłem pozytywnej energii.
Wiem, że życie potrafi czasem nieźle dać po dupie, ale zamartwianie się nic ci nie da. Wręcz przeciwnie, będzie cię okradać z twojej energii. Więc od dziś przestajesz psioczyć, a zamiast tego zaczynasz zauważać pozytywy we wszystkim i budujesz siebie warstwa po warstwie na wszystkie możliwe sposoby. Jeśli masz ochotę na zjazdy, idź na ślizgawkę. <laughs> A jeśli szukasz mocnych wrażeń, wybierz roller coaster. Te dwie opcje z pewnością dostarczą Ci więcej frajdy, aniżeli użalanie się nad sobą. Pamiętaj, aby zaznaczyć tu swoją obecność, klikając w lajka lub serduszko. No i koniecznie podziel się z nami swoją konkluzją w komentarzu pod filmem. Do zobaczenia jutro.